Witam Was, Elżbieta Witkowska na moim kanale Domowa Krawcowa. Dzisiaj Wam pokażę, jak uszyć bluzę z wykroju, z który pokazałam Wam ostatnio konstrukcję bluzki prostej z rękawem, z rękawkiem. Przerabiając lekko tą konstrukcję, możecie sobie uszyć jakby taki cardigan i ja tutaj po prostu Wam to pokażę i zrobimy to wspólnie razem i uszyjemy tą bluzę, czyli taki cardigan. Potrzebujemy materiału. Ja mam taką grubą, mięsistą tutaj dzianinę jerseyową, elastyczną i potrzebujemy tego długość tego naszego cardiganu plus długość rękawa. Bluzka wyjściowa, którą Wam tam pokazuję wcześniej, to jest mniej więcej ta bluzka, czyli prosty przód z prostym rękawem. Na filmie jestem w takiej fioletowej bluzce, w takie żółte kwiatki, coś takiego tam, gdzie Wam pokazuję, jak zrobić konstrukcję na tą bluzkę, żebyście wiedzieli. I od razu Wam pokazuję, jak musimy przerobić ten nasz wykrój, żebyśmy mogli zrobić sobie ten cardigan. Mamy skrojone wszystkie elementy, czyli rękaw, tył, obłożenie tyłu podkroju szyi, przód, obłożenie podkroju przodu i całego tutaj przodu. Mi tu zabrakło, więc jest tutaj, jak widać, w połowie będzie sztukowane oraz dwie kieszenie, które sobie też również skroiłam. Teraz na początek już Wam mówię, co będziemy robić. Jako pierwsze musimy, ja akurat w moim przypadku, bo mi zabrakło tutaj materiału, to jako pierwsze muszę połączyć jakby tutaj te obłożenie mojego przodu. Muszę sobie połączyć, zeszyć te dwa elementy i przeprasować je. To będę miała jedną stronę i teraz drugą stronę. I kolejnym elementem będzie, że zeszyję linię ramion, czyli linię ramion przodu i tyłu zeszyję razem. Ja to będę szyła, słuchajcie, na overlocku czteronitkowym, więc za jednym zamachem będę zszywać. Później będę podwijać to moim coverem. A jeżeli Wy nie macie overlocka, no to najpierw należy przeszyć, najpierw należy Bo powiem tak, ja mam dosyć gruby, mięsisty materiał, więc jeżeli nie chcę, żeby mi tutaj za dużo sterczało, więc na początek można obrzucić brzegi zygzakiem, a następnie zszyć linię ramienia tyłu z linią ramienia przodu. Tak? A później dopiero będziemy dalej postępować. Czyli siadam do maszyny i zszywam najpierw te moje obłożenia tutaj, żeby były odpowiedniej długości i później się biorę za ramiona. Wkładamy linię ramienia tutaj tyłu z linią ramienia przodu i zszywamy. Albo na stebnówce najpierw obrzucimy zygzakiem, jeżeli oczywiście Wam się siepie, a jeżeli Wam się nie siepie, to wtedy nie musicie obrzucać. A jeżeli Wam się siepie, obrzućcie to zygzakiem, a następnie dopiero zszyjcie i później sobie na tak ze centymetr do półtora od linii brzegu i później rozprasujcie to sobie, żeby nie było grube, bo mówię, ja mam tutaj taki dosyć gruby ten materiał, a ponieważ ja mam overlocka czteronitkowego, to ja to zszywam na overlocku od razu. Ja mam od razu tu przeszyte jedną i drugą stronę tak samo. Teraz doszyjemy sobie tutaj tu doszyję teraz rękaw. Środek rękawa mam tutaj zaznaczony, widzicie, szpilką sobie zaznaczyłam, więc dokładam go tutaj do mojego środka tutaj ramienia. Spinam sobie, żeby tutaj wiedziała, że to jest ten środek i zszywam. I tutaj tak samo musicie tak postąpić, albo obrzucicie na overlocku, albo na stebnówce, nie? To już tam w zależności od tego, co robi, na czym szyjecie. Jeden rękaw i za chwilę przyszywamy drugi rękaw. Dobrze, mamy zszyte te części. Ok. I teraz ja zaczynam szyć od rękawa, czyli składam to sobie wszystko na pół, tak jak widzicie. O, składam na pół i zaczynam tu od linii rękawa szyć. Tu muszę sobie te miejsca stykowe złożyć ze sobą, czyli tutaj, żeby mi się to zeszło w jednym miejscu. O, tak sobie zszyję. I teraz przez całość szyję.
Po przymiarce, zrobiłam przymiarkę, trochę długość rękawa sobie tutaj zrobiłam. Zaraz nałożę sobie kieszenie, żebym wiedziała, na jakiej wysokości te kieszenie muszę zrobić. I ogólnie tak wygląda bluza. Mówię, to jest taka oversize'owa, więc taka duża, można się później nawet trochę zawinąć, jakby było za zimno. Także taka bluza na wciągnięcie na jakąś sukienkę, a może być nawet jako płaszczyk. Jak mamy już nasze obłożenie tutaj zeszyte na ramiona, wyprasowane, tak jak tu widzicie, to musimy teraz to złożyć, czyli bierzemy nasz cardigan. Jak widzicie, ja go tutaj nie wzmacniałam żadną włókniną, dlatego że to ma być na zasadzie takiego swetrowego też trochę, także to nie ma być usztywniane. Składamy linię ramienia z linią ramienia tutaj naszego obłożenia. Dobrze sobie jest to pospinać szpileczkami. O, niestety ten mój materiał się bardzo, bardzo siepie, widzę tutaj. O. Cały tutaj do samego dołu układamy. O, spinam sobie z szpilkami. O. I teraz moje podwinięcie ma być na 2 cm. No nie, no to będzie na 3, bo to tak na 2 szpilki mi poginęły. Dobra, na 3 cm mamy podwinięcie. Tak. Więc moje obłożenie, które sobie tutaj też podopinam, tak będzie najprościej Wam pokazać. Muszę połączyć sobie z tym tu moim. O, i tak sobie możecie wtedy, że tu Wam na pół centymetra sobie przełóżcie i to macie ten nadmiar, który musicie ściąć, czyli o, czyli mam jakby o, krótszy ten materiał, tu sobie go to naciągam. Już przymierzę to, żebyście zobaczyli, takie coś uzyskujemy. Ła, ła. I zaraz to będzie ładnie pokazane, jak ja to zeszyję.
O, dobra, to teraz idę i na maszynie do szycia tutaj to w koło przejadę na stebnówce. Obrzuciłam najpierw sobie to obłożenie na overlocku, tutaj obłożenie. I teraz tu jest ten dukt, o którym Wam mówiłam, czyli zszyłam te dwa kawałki i następnie tu przeszyłam do końca to obłożenie całe w koło. Narożnik ścięłam, żeby mniej było tego grubego. I jakby obrzuciłam w tą stronę, jak obrzucę, i tu oczywiście trzeba rozłożyć to, żeby nie było grubego, to uzyskujemy takie fajne zakończenie. Jak ja to obrzucę sobie na coverze, albo obrzucicie to na zygzakiem lub overlockiem i później przestebnujecie, to to będzie fajnie wyglądać. I teraz ja mam cały cardigan już jest przeszyty w koło, tak jak mówiłam. Tu sobie musicie na łukach ponacinać, żeby to się ładnie układało. I żeby teraz to obłożenie się ładnie układało, czyli nie robiło nam się jakieś takie, o, takie budy, przestebnujemy, czyli na tą stronę, na stronę obłożenia zakładamy ten nasz gruby szew, co ja tutaj mam, i tu po tej stronie naszego obłożenia będziemy stebnować jak najbliżej tutaj brzegu, czyli jakiś milimetr do dwóch. Po tym naszym obłożeniu całe w koło, żeby nam się to później tak fajnie zawinęło jakby. Oczywiście pamiętajcie, że do szycia używamy igły do stretchu, jeżeli mamy elastyczny materiał. I ja mam długość ściegu 4, czyli taki luźny ścieg i zaczynamy od dołu szyć. O. I tak jak mówiłam, tu mam po tej stronie obłożenie i jak najbliżej, no tu mi się nie do końca uda tak doszyć, ale o, i szyjemy. Jak już to nasze obłożenie mamy tutaj przeszyte, tutaj, to teraz musimy to zagiąć na tą stronę pod spód i dobrze jest, słuchajcie, to sobie przyfastrygować w koło, dlatego że no, trzeba to ładnie odprasować i później trzeba będzie to sobie prawdopodobnie przymocować. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Ale na tą chwilę trzeba tą fastrygę tutaj zrobić, żeby to fajnie nam się później ładnie odprasowało. Teraz podwijam na coverze moją linię dołu. Przyfastrygowałam sobie, bo na coverze jest <laughs> o tyle dziwnie, że nie widzisz linii dołu, którą podwijasz, więc ja sobie przyfastrygowałam, żebym wiedziała, że wszystko mam na 3 cm podwinięte, bo tak jest podwinięte, a szyję na prawej stronie. I muszę się trzymać miarki tutaj. No trzeba się tutaj trzymać te miarki, żeby nie... No i mam tutaj takie podwinięcie, dwuigłówką sobie to zrobiłam, żeby tu fajnie było, widzicie, i dlatego to też zrobiłam, żeby mi się tutaj zachwycił i miałabym to zrobione. Teraz muszę tak samo sobie zrobić, słuchajcie, linię dołu rękawa. No jeżeli Wy nie macie covera, no ale większość z Was nie ma, to od razu mówię, że obrzucić, wyznaczyć sobie linię dołu, no zmierzyć trzeba, no inaczej tego nie rozmierzycie. Jak obetniecie sobie na żądane, to obrzucić albo zygzakiem tą linię dołu tego rękawa, albo sobie na overlocku obwinąć, później podwinąć i na wierzchu można przestebnować, albo ściegiem krytym można ręką przeszyć, w zależności od tego, co Wy tam chcecie. Powiem tak, teraz na samym końcu już przypinam sobie dopiero kieszenie, bo tak sobie przymierzyłam już razem z podwinięciem, więc te kieszenie naszywam na tą moją bluzę. Tak jak widać tutaj poprzypinałam sobie szpilkami w koło i teraz tutaj po samym brzegu będę szyć i drugą, na drugiej stronie tak samo zrobię. Bluza już prawie skończona, muszę ją tylko jeszcze tutaj odprasować i praktycznie można już ją nosić. Także zapraszam Was z jednego tego wykroju, bo ja już mam 3 bluzki uszyte, więc zapraszam Was do tego, żeby zapisać się na newslettera na moim blogu albo subskrypcję na moim kanale YouTube i polecajcie mnie innym znajomym, żeby mogli również nauczyć się szyć i mogli mieć taką pasję jak ja mam i jak Wy ją macie.